Znak. Ym, na początku sobie wybieramy minionka. Wybiorę może takiego jest. Nazwę go. Ym, a nie nazwę go. Y, Więc witam Was w kolejnym odcinku na kanale ProZnak Roblox. Dziękuję, że, ym, że jest tyle wyświetleń pod moimi filmami. Yy, dzisiaj zagramy sobie w Minion, w symulator minionów. Taki y, Pet Simulator X, ale to je, ale z minionkami, no. Y, zakręcimy sobie z y, kołem fortuny, co dostaniemy i dostaliśmy potrójny booster klejnotów. Ok. Możemy sobie teraz go odpalić. Jak chcecie następny odcinek z tej gry, to dobijcie tutaj cztery łapki i będę wiedział, że chcecie. Yy, widziałem tą grę u yy, tego Roxa i u Brota, więc postanowiłem, że też nagram. Oj. Tutaj ktoś zajął już, kurde. Możemy sobie tutaj. Ym, się nazywa Edan. Ja na minionkach nie byłem. Yy, i raczej nie będę. Ale ym, jadłem dzisiaj McDonalda. Wziąłem sobie wyjątkowo Happy Meala. No i wziąłem zabaw... Oczywiście miałem zabawkę z minionków. Nawet fajna się trafiła. Tylko tyle powiem. <clears throat> Zaraz będziemy mogli już otworzyć sobie jajko. Bardziej skrzynkę, nie jajko. Aha! O, dostałem. Już możemy otworzyć skrzynkę. Yy, w ogóle też... Yy, oj. Yy, like siedemset. To jest taki kod? A nie. Czekajcie. Like. Czekajcie. Yy, jest... O. A, like siedemset pięćdziesiąt. O, i pięć tysięcy, dobra. Otworzymy sobie to. Albo nie, otworzymy sobie to. Jako pierwsze, jako pierwsza skrzynka. Oj, oj, oj. Szef kuchni nam się dropnął.
I mamy pilota odrzutowego. Zakładamy sobie to oczywiście. Nie, no, ten pilot odrzutowy to było najbardziej O P. O P. Yy, w ogóle też na moim głównym kanale ProZnak nie, za niedługo się pojawi odcinek z Fortnite'a, więc jak lubicie Fortnite'a, to możecie sobie wbić. Dobra. Ile potrzeba? A, dziesięć tysięcy, dobra. Jakaś... A, no dobra. Myślałam, że ktoś chce ze mną trade'a, ale jednak nie. W ogóle strasznie szybko już to rozwalamy. Ciekawe... Aha, tego się nie da. O, to mogę. Ja sobie tutaj wpiszę like. Kolejne kody. O, Triple Gems. A nie, ja mam już to odpalone. Jeszcze dwa. I ostatni kod. A nie. Like dziesięć ka. O, no. Yy, mm, idziemy sobie do... No, idę sobie do... Na spawna. Do, do tych skrzynek. Ej, szybko to rozwalają nawet. Będę otwierał tą drugą y, skrzynkę, bo tą pierwszą i tą trzecią złotą się nie opłaca. W ogóle. Ja bym sobie kupił kilka tych skrzynek. Drwal. Ć-, y, czterdzieści, kurde. osiem. No dobra, to i tak dobrze. Otworzymy sobie jeszcze y, bez tej jedną więzień. Oj, kolejny więzień. siedem, siedem. Dobra. Ym, idziemy sobie tutaj. No i nam tutaj zaraz będą rozwalać. I teraz już chyba żadnych minionków nie kupuję, tylko będę zbierał na <coughs> kolejną mapę. Ej, ale strasznie szybko oni to rozwalają. Muszę takie coś rozwalać, albo te, tamte skrzynki. Albo to. Nie, bo te minionki... Dobra, tamto rozwalam. To ma tysiąc pięćset prawie. Więc...
Nie, no to też szybko. I to jak szybko? Ja! Ej, dobra, t- y, idę tam to rozwalać teraz. Albo to? O, to może rozwala. A potem może to wie... Nie, ja tej skrzynki nie mogę. Bo mi się zbagowało. Tego nie mogę i tej skrzynki nie mogę. Nie wiem czemu. Dobra. Mamy siedem tysięcy. Więc jest naprawdę blisko następnego świata. To są w ogóle jeszcze questy gdzieś. Rakieta? A, za Robuxy, no dobra. No to sobie odmówimy. Aha. Za pięć tysięcy. Co? Ej, dobra widzowie, bo mi mało. trzysta pięćdziesiąt trzy tylko? Mało mi brakuje bardzo do tego. O, pojawiło się. Jeszcze tam jest jedno. Ej, dobra, bo ja też mogę kopać, zapomniałem o tym. Upgrade chest? Golden upgrade. Ej, dobra, tam jeszcze jest. Sobie tam to jeszcze rozwalimy. Tak, i chyba jak to rozwalimy, to już będziemy mieć nowego, nowy świat. Bo mam tego boosta jeszcze na pięć minut. Dobra. O, i mamy dziesięć tysięcy, dobrze. Idę sobie już tutaj do nowego świata. Do farmy. Razy dwa? O, upgrade'y tutaj są. Ale fajnie. Ej, ale dobra, czekajcie, bo może najpierw sobie to zbiorę. Razy dwa? No leci, szybko leci. Sklep. No nie no, trzy tysiące. Ale słabiutko. Dobra, niech rozwala tam tą wielką beczkę. A ja sobie idę do upgrade'ów i może znajdę coś fajnego. Prędkość. No na razie mogę tylko kupić prawie... No zaraz będę mógł kupić prędkość gracza. O, a tutaj potrzeba siedemdziesiąt tysięcy. To to chyba sobie już w następnym odcinku wykopiemy. Mm.
Nie no, to chyba za wolno. Oj, oj, oj. No to jednak nie. Dopóki nie przyszedł ten typek. Ja chcę, ja chcę jeszcze na tego speeda nazbierać. O! Teraz? Nie no, jeszcze nie. Trzy tysiące. Nie no, szybko leci. To mogę rozwalić na spokojnie. O nie, boost mi się kończy! Nie! A, to spin jest, to nie boost. Jezus, pomyliłem się. Myślałem, że to jest... O! Uuu! czternaście tysięcy! czternaście tysięcy tego, tego. Dostaliśmy. Ej, dobra, brakuje mi dwadzieścia... dwanaście mi brakuje, jakie dwadzieścia. O! Mamy równo pięćset, dobrze. Idę sobie kupić... Mm, speeda. Jestem szybszy? Nie wiem, coś tego nie zauważyłem. Yy, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Yy, cztery łapki, kolejny odcinek z symulatorem minionków. A ja już się z Wami żegnam. Pa, pa.